Witajcie, z tej strony A S T, jest to kolejny odcineczek na moim kanale. Dzisiaj pokażę wam, co nowego na TirCrafcie, także zapraszam do oglądania. Dobra, także pierwszą rzeczą, którą dodaliśmy na TirCraft, jest to oto taka tabelka. Są tutaj nowości. Jak widzicie, możecie sobie teraz zobaczyć, co dodaliśmy. Jednak e, będziemy też robić filmiki na YouTubie po to, żeby jakby przedstawić, jak to działa i tak dalej. Także zapraszam was do pierwszej rzeczy. Mamy spolszczonego taba i spolszczony po prawej stronie y, scoreboarda. Jak widzicie, no wszystko jest po polsku. Przedtem niektóre rzeczy po angielsku jeszcze pisały. Następną rzeczą mamy dodanie ekonomii. No i to jest bardzo, bardzo duża. No chyba największa rzecz, bo żeśmy to robili chyba z osiem dni. Po wpisaniu ukośnik sklep przejdziemy sobie do sklepu serwera i mamy tutaj różne zakładki. Wybierzemy sobie na przykład stacje robocze, no i mamy tutaj różne ceny. Yy, możemy sobie kupić, sprzedać, mamy też y, tircoiny, które możemy sobie zobaczyć tutaj albo na scoreboardzie po prawej stronie. Mamy, nie wiem, jakieś jedzenie, można sobie kupić refy i mamy nową rzecz, spawnery. Y, możemy sobie kupić różne spawnery, jak widzicie. E, no, niektóre są na serio drogie, bo mamy, na przykład mamy piglinów przez milion kasy, dwa i pół miliona zombie, także ceny nie są tanie tych spawnerów, ale y, będzie się opłacało. Możemy też kupić enchanty różne, których nie możemy sprzedawać, ale jest to spowodowane tym, żeby nie było farm y, villagerów, bo to by było za O P trochę, że sobie można farmić na przykład y, knockbacka, później sprzedawać go, więc dlatego nie ma. Ale ogólnie ekonomia działa w następujący sposób. Po wpisaniu ukośnik sell hand y, sobie możemy sprzedać i dostaniemy kasę. Jak widzicie, jest to dosyć wygodne, bo jak widzicie, y, ja sobie to podzielę, żeby mieć więcej. Wpisuję sell hand i sprzedaję tylko to, co chcę, no nie? Można jeszcze wpisać sell all i wtedy sprzedasz całe E Q, ale na razie chcę wam pokazać y, inne rzeczy. Także ukośnik sklep jeszcze raz. I jak widzicie, możemy sobie wejść na przykład w rudy. Mamy tutaj sprzedaj i możemy sobie tutaj y, kupić, ale klikniemy drugim przyciskiem, możemy sobie sprzedać. No i klikamy to i sprzedajemy sobie irona. Tu sobie dodajemy, żeby więcej sprzedać tego naraz. Powiedzmy, ja mam trzy, to trzy sprzedam. Pójdę sobie teraz do jedzenia. Jabłuszko. I sprzedam sobie. Mogę sprzedać wszystko, klikając ten przycisk. Także bardzo fajna jest ekonomia. E, polecam wam korzystać. Jak widzicie, mam e, już dwa tysiące osiemset siedemnaście kasy, tircoinów. Także, no, dobra cena. I można naprawdę przeróżne rzeczy. Można jakieś biblioteczki kupić. Dużo dekoracyjnych bloków, jak widzicie.
Mamy dużo samych dekoracji s-, sobie. Mamy rzeczy, których nie da się dostać. Y, na przykład, y, dżunglowa sapling, bo na przykład sp-, y, border jest pięć tysięcy kratek i nie ma żadnej dżungli. Także jedynym sposobem to jest sobie to kupić. Dobra, przechodzę do kolejnego, y, punktu. Mamy optymalizację pingu. No i jak widzicie, y, działa to w taki sposób, że nie mamy mniej pingu niż mieliśmy kiedyś, ale po prostu poprawiliśmy błąd, bo po wprowadzeniu ekonomii, kiedy tam się kupowało, to każdy miał na serwerze trzysta pingu albo więcej, więc no teraz widzicie, że jest git, a kupowałem rzeczy. Mamy antylogouta i już wam przedstawię, jak to działa. Tepnę się sam do siebie z drugiego konta. Jak widzicie, to jestem ja. Jeżeli ktoś mnie uderzy, to ja po wejściu na swoje konto, to ja po wejściu na swoje już konto, jak widzicie, mam komunikat, zostałeś otagowany, nie wylogowuj się, bo zostaniesz ukarany. Jak widzicie, mamy taki licznik kombatu i no, patrzcie, ja sobie wyjdę przykładowo. Jakbym chciał jeszcze raz wejść, wchodzę i tam wam protipa też, zamiast pisać zaloguj, co nie? Możecie albo kliknąć sobie w to na czacie i wam wpiszę login automatycznie, zobaczcie, pyk. Albo możecie wpisać Z, także ja się zaloguję, idę na survival. Jak widzicie, zginąłem. Jestem w takiej sytuacji, mam tutaj swój, em, swoje koordynaty mam. Mam kompas do koordynatów i mogę sobie iść tam. Także ja sobie szybko tam pójdę. Dobra, także już jestem. I możemy sobie kliknąć prawym przyciskiem myszy, żeby zobaczyć, jak daleko jest się. Możemy sobie zniszczyć, mamy tutaj grób, jak widzicie. Eee, superowy jest. Mamy trzy godziny nasz grób. I po zniszczeniu takiego groba wypadają nam wszystkie itemki. O. Mamy wszystkie itemki. Fajna, fajna rzecz to jest bardzo. Kompas nam zostaje, także możemy sobie usunąć prawym przyciskiem myszy jeszcze raz. Wtedy już nam nie będzie przeszkadzał. No i to jest kolejna rzecz, czyli groby. Antylogout i groby. Fajna sprawa ogólnie, co nie? Także jak na razie to by było na, na tyle w tym odcineczku. Yy, Subik, łapeczka w górę i zobaczymy, czy przebijemy wyniki z TirCrafta na moim głównym kanale. No w sumie śmiesznie by było, jakbyśmy nie przebili, bo tu mam cztery i pół ponad K, a tam mieliśmy siedemnaście. Jak nie przebijemy, to będziemy wrzucać na TirCrafta i tyle. Dobra, także siemano!